Nawet jeżeli uznalibyśmy, że są wątpliwości wobec Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych i wydane przez nią orzeczenie o ważności wyborów w, nie istnieje, bo nie ma, to nie daje mi podstaw do tego, żeby wchodzić w kompetencje prezydenta Rzeczpospolitej, a więc prosi, proponowałbym ukrócić na tym etapie te wszystkie koncepcje, że ponieważ wygrał nie nasz kandydat, to teraz zrobimy tak, że uznamy, że nie ma tego orzeczenia sądu, później ja podpiszę wszystkie ustawy, co ich Duda nie podpisał, a jak już podpiszę te wszystkie ustawy, co ich Duda nie podpisał, to zrobimy nowe wybory i może wygra nasz kandydat. Słuchajcie, no wyobraźcie sobie teraz, i to mówię do tych wszystkich, którzy do mnie piszą i apelują, że byłoby w drugą stronę. I PiS zaproponowałby coś takiego w państwie, którym by rządził. Wyobrażacie sobie, ile czasu minęłoby, zanim poszlibyśmy na protesty uliczne w tej sprawie w, i, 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 i podnieśli cały kraj? dziesięć minut? piętnaście? Wszyscy bylibyśmy dzisiaj na ulicach. I teraz my to mamy robić, czy kierować się taką logiką dlatego, że nasz kandydat przegrał, a ich wygrał? To jest zabawa państwem.
Polub, skomentuj, udostępnij.